Halo?
Halo?
Ignacy, witaj, witaj w moim odcinku, tym dla odmiany, na moim kanale.
O, bardzo mi miło, dzień dobry.
Miło, miło. Cóż, wydaje mi się, że...
A co, nie powiesz dzień dobry, a może dobry wieczór?
Nie, nie powiem dzień dobry, a może dobry wieczór, ponieważ dzień dobry, a może dobry wieczór mówię tylko w towarzystwie moich jakże elokwentnych i wykształconych widzów, prawda, mojej wykształconej widowni, czyli tych panów po studiach, po doktoratach i tak dalej.
Aha. Ach, zapomniałem, no tak, fakt.
Już opowiadałem o tym już dawno, dawno temu.
No już tak, opowiadałeś kiedyś, to prawda. No i co mądrego jeszcze powiesz?
Czy no co mądrego jeszcze mogę powiedzieć? No nie wiem, poszedłem teraz w badanie budowa, chociaż nie wiem, to jest to, że z jednej strony no to badanie podstawowe narzędzie mechaniczne, nie? To się przydaje, ale jako Polska, gdybym najpierw zrobił cel narodowy, by tam rozwijać się, chyba to jest plan czteroletni albo ten obok, nie jestem pewien, a ci zresztą powiem, to jest chyba strategia centralnego okręgu, to wtedy mam premia do prac przemysł razy 50%, nie?
Mhm.
Raz, raz.
No, możliwe, że coś takiego jest, no.
Więc gdybym poszedł w te drzewka, to miałbym no, krótszy czas trwania tych badań, nie?
Mhm.
Tylko że zanim ja pójdę w te drzewka, to trochę minie, więc wolę teraz to zbadać.
Okej. Znaczy, no jest jakaś tam taktyka, w zależności jak tam robisz to sobie, jak układasz sobie produkcję są.
Mhm.
Dobra, closery się robią.
Okej, przerwałem szkolenie mojej armii, która stoi na granicy z ZSRR, bo widzę, że już artyleria się tam wyszkoliła.
Mhm. Bombowiec taktyczny, dobrze, w porządku tu jest.
W ogóle tak z ciekawości, nie?
Mhm.
Tak mówię teraz w realnym świecie. Dywizje górskie, nie? Bo ja się tam w ogóle w jakimś tam wojowaniu nie znam, obecnym.
Mhm.
To jak to wygląda?
Aha.
Czymś taka dywizja górska różni od takiej normalnej piechoty? To oni są przeszkoleni, żeby po górach chodzić?
O.
Jakieś alpiniści?
Oczywiście, no sprzęt, wyposażenie, umiejętność poruszania się, walka w innym terenie, jest masa rzeczy.
Ale na przykład jest takiego, masz takiego kolesia, nie? To w tej grze przykładowo masz dywizję górską i rekrutujesz, wystawiasz kolesia bez, tam jak ma tylko wyposażenie, ale nie masz jeszcze treningu, to on się czymś różni od piechoty w tym momencie?
No i tak, no troszeczkę ma inny system wyposażenia, bo na przykład, nie wiem, żołnierz zwykły frontowy na przykład nie musi mieć, nie wiem, czegoś takiego jak rakiety śnieżne, załóżmy, tak?
Mhm.
A w dywizjach górskich to jest pewnie coś standardowego.
Mhm.
O, dobra, poczekaj, istotne.
O, weź tam armię.
Dobra, czekaj, muszę wysłać tylko. Wyślij ochotników. Oczywiście Erwin Rommel leci walczyć, jak zwykle. Najbardziej,
Erwin Rommel. Ja też zawsze wysyłam Erwina Rommela tam.
najbardziej go lubię. Najbardziej go lubię do tej wojny.
On to zawsze wygrywa.
Poza tym te czołgi 3 dopompowujesz sobie do poziomu zawodowcy wtedy. A jeszcze zdążyłem przed wojną akurat zedytować układ dywizji. Odjąłem jeden czołg, żeby miał 10 whiffu, nie? Combat whiffu.
Mhm.
Więc akurat ich nawet pozbierają tego doświadczenia, nawet za dużo go nie potracą, jak tam im potem jeszcze dodam bataliony wsparcia. Więcej stracą, jak im wrzucę te średnie czołgi, dopiero potem jak im wrzucę pancer trójki chyba, tak? Nie pamiętam, jak ja tam mam w czołgach linię, ale mam pancer trójki, jak im wrzucę. No.
Prowadzą od nacjonalistycznej Hiszpanii Wolfram, więc tam wygraj im to.
Dobrze, postaram się.
Od ciebie już nie dałem rady.
Znaczy wiesz, czasami bywa to różnie. Jak sobie grałem solowo, to rozjebałem tych po prostu Hiszpanów po prostu, wiesz, na szmaty, a czasami, no jak graliśmy razem, to widziałeś, że ojebaliśmy straszliwie wtedy.
Mhm.
Zatrudniam Józefa Hallera, architekta zbrojeniówki, żeby szybciej mi się te kurde fabryki budowały.
Zmniejszę sobie tempo, pozwolisz? Bo to na czas wojny.
Jasne. Wiesz, w sumie ja tę wojnę to wygrywam w taki sposób, że po prostu plan ofensywny cisnąć do Madrytu, tyle. <laughs> I oni...
Ale to nie, no oni nie przegrywają wtedy. Muszą stracić Madryt chyba i Barcelonę, żeby stracić, wiesz?
No to tak, ale jak ja już ich tam docisnę do Madrytu, to zazwyczaj te armie są w rozsypce. Jeszcze mi się nie zdarzyło w singlowej grze, żeby nie, na strzałach się nie wygrała.
Nie, ja robię tak, że na początek idę tam, jak jest ta Saragossa, stawiam tam czołgi, ustawiam je, żeby zebrały, wiesz, 50% przygotowania do planu i dopiero wtedy atakuję.
Mhm.
Bo ja wtedy walczę z tym boostem 50% na wszystkich walkach, wiesz?
No w sumie. Mhm.
I to bardzo lubię robić generalnie.
Kumam, kumam.
Pancer.
Bam, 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 bam. Co to ja tu mam? Aha, prawie wyszkoleni. Dobrze, dobrze. Krakowska BK. Ciekawe, że koń nazywa się Krakowska.
Krakowska Brygada Kawalerii.
Znaczy, no wiem, nie? Ale konik, krakowska, kiełbaska.
Hehehehe.
<laughs>
Dobra, Rommel już jest praktycznie gotowy do natarcia, więc realizujcie.
Ile ja mam tego? Mam 16 doświadczenia armii. Czy mogę coś tutaj zrobić?
Strasznie lubię mieć te lekkie dywizje pancerne. Kurde, po prostu potem masz, zapieprzasz po prostu z prędkością 10 na godzinę wszędzie. To jest idealne.
A zmieniłeś sobie tam już szablon tych dywizji pancernych? Żeby Combat był tam chyba 10, tak?
Tak, tak, oczywiście. Zdążyłem przed wojną na całe szczęście.
Ja to żadnych czołgów miał nie będę, na to co to się nastaw. Ja to będę miał piechotę samą, naprawdę, bo
Bardzo dobrze, ale to nie oczekuję od ciebie, żebyś miał czołgi.
mnie nie stać. Mogę coś zmotoryzowaną spróbować zrobić w sumie. Inwestować w zmotoryzowaną jako Polska?
Wiesz co, ja lubię zmotoryzowane bardzo. Wiesz, ja lubię je dlatego, że one są fajne, bo one są wielozadaniowe dosyć mocno. Przede wszystkim są fajne do takiego, wiesz, puszu puszu ładnego, nie?
Mhm, to sobie tutaj
Czasami.
to pousuwam. Mam teraz rozpiętość bojową 10. Dodam tutaj, nie dodam już nic, bo mnie nie stać, ale no, mam szablon przygotowany. Nazwę to, pomyślmy, jeżeli ty masz SS, to co może mieć Polska? O, cel, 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 cel.
Polska? Już poza. Przepraszam.
No to idę na autorytaryzm. Dobrze robię? Dobrze robię.
Mhm.
Autorytaryzm. Okej, już.
Go.
No dziwne, że tobie też cel nie wyskoczył w tym samym momencie.
Wyskoczył, wyskoczył, oczywiście.
O.
Tylko jakby byłem zajęty, patrzyłem na wojnę, wiesz, po prostu wtedy.
Robisz wał zachodni.
Tak. Bo to mnie potem prowadzi do tych przemysłowych wszystkich moich, nie?
Mhm.
I do, no, przede wszystkim do dodatkowego zespołu badawczego, co jest bardzo przydatne.
Będziesz uderzał bezpośrednio przez Holandię i Belgię, nie?
Wiesz co, Belgię to ja zaraz zacznę na nich robić cel wojenny, po Hiszpanii robię na nich cel wojenny i ich zjadam, zanim w ogóle jest jeszcze duże napięcie światowe, żeby nikt ich nie zgwarantował. I mam wtedy otwartą drogę na Francję bardzo łatwo.
Nie głupie. W ogóle głupie jest to, że jak Paryż pada w zasadzie, nie? To Francja się poddaje.
No tak, bo oni mają bardzo niski na początku, mają przeniski po prostu jedność narodową.
Ej, chyba przegrywasz tam w tej Hiszpanii.
Dlaczego?
Tak widzę, że tak pchają.
Kto pcha? W którym miejscu niby?
Tak. Tam na lewo od Madrytu takie wciśnięcie jest.
Właśnie tam wysłałem moje czołgi, zobacz.
Aha. A ten, jeszcze jedna sprawa. Opłaca się robić Francję Vichy?
Różnie. Ja na przykład czasami ich lubię zrobić, bo oni wtedy biegają za ciebie jak debile w Afryce, nie? To czego ja strasznie nie lubię robić.
Nie, ja też nienawidzę w Afryce walczyć, bo tam w sumie nie ma ani żadnego oporu, ani nic, tam tylko po prostu.
Tam traci się ogromne ilości wojska na poziomie manpoweru i to jest strasznie dla mnie wkurzające.
Ale to i to przez pustynię w zasadzie, a nie przez walki tak naprawdę, bo tam w zasadzie potem już żołnierzy nie ma w tej Afryce, nie ma żadnego oporu, bo oni są zajęci tutaj desantowaniem się na twoje, właśnie, najlepsze są te desanty Wielkiej Brytanii. Kiedy widzą, że masz wszędzie linię odwrotu ustawioną taką, że po prostu kontrolujesz całe wybrzeże, a i tak próbują. I za każdą zatapiasz im te konwoje, a oni dalej próbują.
Ja nie ustawiam linii odwrotu, ja garnizonowanie i jeżeli masz odpowiednio dużo jednostek, to oni obstawiają każdy port, wiesz wtedy?
O, a linię odwrotu robię.
Ja na garnizonowaniu walczę.
Pa, pa, pa. Jak ta moja logistyka? O, wygrałeś!
Co, ja?
No, znaczy, no, masz więcej medali, w sensie Igrzyska Olimpijskie.
Tak? Aha. A może tak było. I tam wtedy ten Jesse Owens, tak? Zdobył dużo medali, ten czarnoskóry Amerykanin?
Tak, co tam temu ręki nie chciał mu podać, coś takiego.
Mhm.
No.
Adolf, Adolf.
Nie, nie, nie.
Zły Adolf się obraził.
<laughs> Adolf, jak go nie kochać?
<laughs> Ten Adolf. Just German things. <laughs> On śmieszek taki, co?
Kurde, też myślałem kiedyś nad zaatakowaniem Rumunii tą polską, ale z Rumunią już nie będzie tak łatwo w sumie mimo wszystko. Rumunia tam.
No już najczęściej wtedy lecą gwarancje.
Poza tym tam są te góry głupie.
Nie wiem, jakby Polska masz na początek taką siłę, że jesteś w stanie wszystkie te kraje naokoło Niemców rozjebać. I to tak na mięciutko.
Czechosłowację zjeść, zanim Niemcy zrobią swoje.
Tak, to jest bardzo dobra taktyka, bo w ogóle <laughs> był przez długi czas bug, wiesz o tym? Że robiło się tak, że się zjadało Czechosłowację, zanim zjadł ją Hitler i Hitler, jeżeli grałeś na historycznych celach, się bugował, bo on wtedy nie mógł zrobić celu, bo w historycznych celach on zawsze idzie do tego, do Jezu, jak to się nazywa, Zarządu Kraju Sudeckiego i wtedy się buguje gra, <laughs> wiesz? Widziałem już taki jeden let's play, że ktoś. Chyba Arumba nawet tak miał, grał Polakami, wiesz?
Dobry sposób, żeby zrobić achievementy.
Mm? Gdzie są moje czołgi? Halo.
Najgorsze w graniu polską jest to, że twoja infrastruktura jakakolwiek nie istnieje, nic nie istnieje w zasadzie. Ani fabryki, nic, nic. Żadna ekonomia, przemysł. Wszystko jest spalone. Tak jakby, kurde, ci Niemcy wycofując się z tej Polski, spalili wszystko za sobą.
Mm.
Co w sumie pewnie nie jest takie dalekie od prawdy.
Dobra, Madryt zdobyty. Teraz tylko zostaje chyba Barcelona, jeżeli się nie mylę, oni wtedy kapitulują. Tylko nigdy nie lubię im zostawiać tego Madrytu.
Mhm. Ja raz miałem tak, nie, że wysłałem jako ZSRR posiłki, nie, jako Józef Stalin, żeby komunistom tym pomóc.
Mhm.
I tam patrzę, patrzę, no ściśnięci, ściśnięci, tam zobaczyłem, no upadek Madrytu, patrzę, no wojna wygrana, nie? I potem, no to w ogóle tam nie patrzyłem, bo znaczy jak spojrzałem, to widziałem ciągle, że tam no, jest wszędzie ta komunistyczna Hiszpania, czyli ta normalna Hiszpania, nie? <laughs> I jest to rok chyba 45 i nagle dostaję komunikat: upadek nacjonalistycznej Hiszpanii.
Mhm.
I okazało, że oni w jednej prowincji gdzieś tam sobie dalej mieszkali i nie wpuścili.
<laughs>
Nie wpuścili.
Ja pierwszy. No to aż nie fart, nie?
No.
Dobra. Wstrzymajcie zatem atak, dżentelmeni moi.
O, zaraz mi się wyszkolą armię. Jak tam w ogóle moje wspaniałe... Aha, widzę, że tak zająłem się szkoleniem tej armii, że w zasadzie dywizje żadne mi się nie szkolą. Znaczy to szkolą, ale nie mają wyposażenia wystarczająco, żeby cokolwiek zrobić. Jest w tym coś smutnego.
To trochę peszek.
Taka Polska trochę, nie? Przynajmniej manpowera ma już całkiem sporo. Prawie milion.
No proszę. A mi artylerii teraz w cholerę brakuje.
O, 27% poparcia faszystowskiego. Ten Dmowski działa.
No zaraz powinny ci się pierwsze eventy zacząć pojawiać.
Nie, Piłsudski miał rację, żeby nie ufać temu człowiekowi.
Tak? A Piłsudski tak mówił, żeby nie ufać?
A nie wiem, strzelam. Coś tam mówił, ci z Ruchu Narodowego ciągle mówią, że Dmowski cool i Piłsudski to w ogóle nie cool i on tam Dmowskiemu wszystko zrobił źle.
Aha.
Tak mówili.
No to ja nie wiem, ja nie śledzę, więc ciężko mi powiedzieć.
No Adam tylko tak wyłapuję.
Mhm.
Odkąd Korwin miał 4,7, już przestałem być prawilnym człowiekiem.
Już za Korwinem nie jesteś?
<laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, tylko Korwin.
Tylko? To dobrze.
Jedyna słuszna opcja.
To dobrze.
A się zastanawiam się, no co sądzą teraz ludzie, nie? Którzy głosowali na Petru.
Mhm.
Kim są ci ludzie, którzy zagłosowali na Petru, nie? I teraz tak oglądają to, co on robi.
Marysia? No przecież on na przykład, wiesz, dużo się zna na temat, nie wiem, Cesarstwa Rzymskiego i tak dalej.
<laughs> Dużą Europkę grał.
Troszeczkę tak, troszeczkę Rysiu ponaparzył.
Achievement Mare Nostrum.
Mare Nostrum opierdolił, więc wie jak jest, nie? I jeszcze w Attila Total War'a grał, bo też tam wiedział, kiedy upadło, nie? Wszystko i tak dalej. O, dobrze.
Albo co sądzą ludzie, którzy głosowali na Kukiza obecnie, bo Kukiz też tak, no jest, jest, nie?
Nie, ja bardzo oglądam, śledzę.
No.
Ja na przykład głosowałem.
Tak?
Tak, ja głosowałem, no.
I co sądzisz o swoim wyborze?
Nie wiem, śledzę to, co mnie interesuje. Jestem zadowolony z tych wyborów, które mnie interesują.
Dopóki nie ma podatku na youtubera.
Nie, nie.
<laughs> Jest dobre.
Część, jakby w kilku przypadkach kilku ustaw. Na przykład słuchałem i czytałem sobie sprawozdania z komisji. I jakby w wielu przypadkach bardzo podobało mi się zachowanie tych konkretnych posłów.
Co jest? Kurde, dlaczego nie mogę linii... Aha, nie tą linię kliknąłem. No. Da, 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 da. Okej, dywizję 8?
Dobra, spusz, dużo dywizji.
Jak to 8 dywizji? A w sumie.
Dobra, rozbici. No, uciekać ładnie. Dziękuję serdecznie, żuczki moje małe. 7 dywizji w Barcelonie aż się okopało.
Rozstawiam armię na granicy z Litwą w sumie.
Spróbuję zrobić taki szturm. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
O, jest autorytaryzm.
Jest, widzę.
Więc teraz idę do zwrot na prawo.
Dobrze. To idź. Lecimy dalej.
Prawa strona to jedyna słuszna strona. Okej, trzeba zacząć szkolić jakieś dywizje.
Nie szkolisz niczego?
Znaczy, no szkolić szkole, tylko się nie trenują, bo wyposażenia za mało. Cokolwiek się robiło.
Ach, okej.
Niech się w Krakowie powstaną. Jak powstaną w Krakowie, to zacznę je szkolić, bo już w sumie mam same przeszkolone armie. Aha. A co to za symbol? Dywizja zmierza w kierunku własnego terenu. Co?
Pierwszy raz widzę taki symbol.
No proszę.
No, Boże, ile ja się naszukałem, jak wszedł ten patch, nie?
Mhm.
Ile ja się naszukałem tego szkolenia armii. Jak patrzę, gdzie jest ten przycisk?
No.
Pamiętam, że to był!
Zawsze był. W tym samym miejscu.
No tak, ale teraz tam, bo tam dodali teraz dwa inne jeszcze, tam, że bądź agresywny.
No tam przecież agresywne wykonywanie planu albo nieagresywne.
No i ja w momencie, jak coś dodają nowego w miejscu, gdzie czego tego nie było, to ja się zaczynam gubić w grze. Tak, co się dzieje? Gdzie to było? Było tu! Pamiętam! Było, widziałem to! Nie oszukujcie mnie!
Dobra. Kurde, dziady wysłały więcej wojska do Barcelony. Nie mogę zdobyć Barcelony. Ale Madryt kontroluje. Saragossę kontroluje.
Chociaż się, że Józef i tak nie wysłał posiłków, tak jak u nas wtedy.
Wysłał.
Wysłał? O!
Jedną dywizję tym razem. Włosi też wysłali trzy. I widzę, że nawet Włosi walczą, wiesz? Nawet im wychodzi.
Słodko.
O dziwo. Niestety widzę, że cały czas jest problem taki, że Hiszpanie dosyłają nowe dywizje do Barcelony do obrony. Mam problem z przebiciem się, wiesz?
A ja mam problem z zaakceptowaniem faszystów u mnie.
Czemu? Nic ci się nie pojawia, żaden event?
No bo mam... Na razie jeszcze nic właśnie. Kurde, szkoda.
No to bardzo niedobrze akurat.
Powinien się wyskoczyć, powinien taki event wyskoczyć, że mam plus 20% poparcia.
Tak, powinien jeden się pojawić.
To byłby bardzo dobry event.
Czy w ogóle powinny ci się zacząć po prostu pojawiać eventy z faszystami? Nie,
A może to był zwrot na prawo dopiero po tym evencie?
nie jestem pewien.
A dobra, nieważne, i tak wyskoczę. Prędzej czy później wyskoczę. Aczkolwiek mam pytanie. To partia BBWR, nie?
Słucham.
Bo to jest napisane, że ideolog...
Bezpartyjny blok współpracy z rządem, no.
No właśnie, to jest bez powiązań, nie?
Tak, non-aligned, no.
A to jest prawda? To oni...
Nie, to tak po prostu jest to nazwane, bo w tej grze masz, wiesz, jakby trzy strony polityczne tylko podane, nie? Czyli masz lewo, prawo i demokracja i BBWR to są takie szare, nie? Znaczy to był jakby taki rząd, taka partia ustanowiona przez Piłsudskiego po zamachu majowym. Jakby to była partia, która miała wspierać pracę rządu i prezydenta.
Już to rozumiem, ale dlaczego to po prostu nie jest demokratyczne? Bo to jest chyba demokratyczne.
No bo chodzi o balans gry, jak na moje. Żeby nie było sytuacji, że jakby wszystkie te kraje są demokratyczne na starcie. Znaczy demokracja, to też musi spojrzeć troszeczkę na perspektywę w tamtym czasie. Tam wtedy te demokracje, które my dzisiaj nazywamy demokracjami, a tamtejsze demokracje to tak mocno się różniły od siebie, rzekłbym. Jakby perspektywa była troszkę inna.
Sprzęt piechoty. Że główny problem ze szkoleniem tej mojej armii, to artyleria, której tak bardzo powoli ją robią.
Mhm.
Bardzo powoli. Wydajność produkcji 48%. Słabo, słabo.
Masz niską wydajność, tak? Aż tak bardzo?
No Polska, no, co poradzę. Ale i tak ta początkowa armia przeszkolona mi wystarczy, żeby tutaj zrobić to, co chcę. Jak pobiję Litwę, Łotwę, Estonię, to potem już utrzymam ten front to bez problemu.
Mhm. Ja powinienem zaraz Barcelonę zdobyć, wiesz? Całe szczęście.
Ja tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, w zasadzie jestem tutaj nastawiony po to, żeby ci trzymać front wschodni za wszelką cenę i nie przepuścić Moskala.
Hold the door, hold the door.
Przy czym też mało prawdopodobne jest, żeby oni tak uderzyli od razu na mnie, że ja będę w osi.
Też mi się tak wydaje. Znaczy mogą, mogą, mogą.
Pamiętaj o pakcie Ribbentrop-Mołotow.
Wiem, będę musiał pamiętać i nie wiem, czy ja go mogę wziąć, wiesz?
Mówisz?
No, zastanawiam się nad tym.
W ogóle flaga Łotwy jest bardzo podobna do flagi Austrii.
To prawda. Na swój sposób. Jak to jest Combat With?
W ogóle jeszcze ci powiem, że jak się gra tymi Niemcami, to chyba nie ma bardziej pociesznej rzeczy niż te powiadomienia, jak tam robisz ten Anschluss albo ten surrender i tak dalej.
No. A, to prawda, to prawda.
I te powiadomienia, że tam Chamberlain mówi, że no tam pokój trwa już wiecznie, to już tego, premier powrócił drugi raz, przywożąc pokój.
Ojej, nie zrobiłem jednej rzeczy w sumie. Teraz się zorientowałem.
A najśmieszniejsze w tym jest to, że to jest fakt, to jest autentyk, to oni sobie tego nie wymyślili. <laughs> Tak było. Chcę Czechosłowacji, chcę Austrię, chcę Węgrów, chcę Jugosławii.
No musisz spojrzeć naprawdę na specyfikę polityczną tamtego czasu. Też nie możesz tak przekładać do naszych realiów wszystkiego, prawda?
No, ale mimo wszystko, no kurde, koleś, no stoi koleś. Łamie w ogóle wszystkie postanowienia, wszystkie traktaty, wszystkich dyma jak idzie i to wszyscy widzą.
Dobrze, a Brytole mają wyrżnięte, kurwa, wiesz, 20% młodej populacji kraju, no wiesz, o co chodzi.
Aha.
No, jakby wiesz, łatwo się teraz to mówi, serio, ale to wcale nie było wcale takie oczywiste w tamtym momencie.
Największą głupotą było to, że Niemcy wygrywając pierwszą wojnę światową, no bo w sumie oni wygrywali w pewnym momencie.
No, powiedzmy, no.
Dostali tak po dupie.
A, oczywiście, że dostali po dupie, znaczy to wygrywali, no.
O!
Była wyjątkowo ciężka wojna, bo była ona dosyć, rzekłbym, wyniszczająca dla wszystkich stron walczących.
O! Książę terroru. Czy chcę księcia terroru? Nie. To ustęp politykier. Umowa handlowa plus 10%. Chcę? W sumie to na nas wpłynie. Nie, nie chcę. Chcę może koncern przemysłowy? A może teoretyka?
Teoretyk jest bardzo przydatną rzeczą.
Przyrost doświadczenia armii. To jest dobre. To jest dobre.
Teoretyka bardzo lubię.
Jestem falangistyczną Polską.
To już jesteś?
Jestem. I dlatego teraz zaczynam... Znaczy, w sumie tak, już zacznę robić casus belli. <laughs> Na Litwę. Wprawdzie nie mam jeszcze tego celu, że...
Cześć.
A, właśnie. Już akceptuję. Już. Ostatni cel wojowy. Podmić Kowno. <gasps> Potrzeba więcej siły politycznej. 39. O Jezus, no to będę musiał poczekać.
Do czego? A przyjąłeś frakcję?
Już teraz akceptuję. Nie, nie, nie. Do zrobienia casus belli na Litwę.
Ty możesz wysłać chyba ochotników do Hiszpanii, jeżeli jeszcze chcesz.
W sumie?
No, możesz spróbować.
W sumie ciekawe, ilu ja mogę wysłać. Siła regionu, wyślij ochotników, mogę wysłać maksymalnie dwóch. No dobra, no to dajcie mi dwie armie w sumie. Tutaj tak, podzielcie na pół, tak, dajcie tu jakiegoś dowódcę. Na przykład Andersa, chociaż on nie ma szybkość czołgów ma. Niech będzie
Władysława chcesz wysłać?
Borntowski niech będzie. I teraz tak. Republika Hiszpańska, nie, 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 nie. Nacjonalistyczna. Hiszpania, wyślij ochotników i Władysław Bortowski. Wyślij. Wysłałem. Lecą.
Dobrze.
Lecą. Jadę ci pomóc.
Tak? Wyślesz ich jeszcze? Dobrze, to na Barcelonę ich od razu kieruj.
W razie to są tylko piechociarze, więc niewiele zrobię, ale...
A patrzę, przydaliby mi się piechociarze, bo nie mogę spuszować miasta.
Okej, mam wzrost na prawo, tak jak mówiłem, ostatniego nie będę brał tego jakiegoś tam uzyskiwania ugody z Niemcami, bo już mam tę ugodę w zasadzie.
Mhm.
A teraz, no właśnie, czy chcę bojówki młodzieżowe? Chyba na razie nie potrzebuję, bo i tak mam rewanżyzm.
Rewanżyzm bierz. Rewanżyzm. No, polecam.
Polski rewanżyzm.
Polecam gorąco.
Rewanż jest ważny.
Tylko tyle mogę frontu. Dobra.
Jak będę miał wystarczająco dużo siły politycznej, to sklejmuję sobie Litwę. W ogóle jak do tego doszło, że ja mam tak mało poparcia tego falangi? 37%, a jestem falangistyczną Polską.
Co? Nie wiem, ale w referendum wygrałeś?
No chyba tak.
Aha, no to nie wiem. Dobra, gotowy? Możemy puszczać grę? Bo spauzowałem na czas celu, wiesz?
Tak. W ogóle Bolesław Piasecki to jest jakiś koleś taki, kto żył? Był taki?
No, tak, Piasecki był.
To nie piosenkarz.
Polityk. Mylisz z piaskiem, kolego.
<laughs> No wiem.
Kurde, tej Barcelony nie mogę się przebić cały czas. Tam już widzę, że dożynają na dole, ale przydałyby mi się jakieś dywizje piechoty fajne.
Spoko, zaraz tam dotrą. Dotrą 27 grudnia.
No to za 7 dni to w sumie.
Pewnie padnie już do tego czasu.
Nie wiem. No, strasznie są okopani, wiesz? A są okopani, B jakby nie mam przewagi, nie wspierają mnie w ogóle ci. No i tam w górach siedzą, to Barcelonę zawsze ciężko zdobyć, bo tam ciężko jest to ją otoczyć, nie? Jakby jakkolwiek.
Tylko że to jest zwyczajna piechota, nie jakieś górskie, nie?
Mhm.
Bierz to pod uwagę.
Jasne, rozumiem, o co chodzi, ale...
Jezus, zacząłem trenować 4 naraz, to aż skasuję tę piątą, szóstą i siódmą. Skoro tylko 4 to jest mój limit, to niech będzie. Niech będzie i tyle. Alleluja. Zacząłem trenować wojsko.
No to czemu go wcześniej nie trenowałeś? Nie rozumiem.
No bo nie miałem, znaczy dopiero teraz zacząłem się trenować, bo nie miałem wcześniej wyposażenia.
Aha.
Bo... O, przybyły. Idę do ciebie.
Na Barcelonę. Ustaw linię frontu i tylko do Barcelony ustaw.
Linia frontu. Niech będzie tutaj takie o, Barcelona i linia ofensywna w tą stronę pchać ich do Barcelony. O, ten. Dobra. Wykonać plan. Pędzą, patrz jaką ładną flagę mam. Jak Japonia prawie.
Gdzie idą? A, idzie, dobrze.
Idzie, idzie, Polacy.
Falanga. Ile wysłałeś? Jeden oddział?
Dwa, tylko dwa mogę.
A nie widziałem twojego drugiego.
Idzie. Idzie? Nie idzie. Idzie.
Idzie, idzie już.
Idzie. Coś tak mu...
Falangistyczna Polska. Ustaw do razie do planu, nie zbierał przygotowanie i zaatakujemy razem.
Mówisz?
Mhm.
Brigades Internationales.
Chodźcie tutaj, panowie, chodźcie tutaj. Oni dotarli, tak? Stoją tam już na linii frontu, czy nie? Stoją, dobra.
Stoją, powinni mieć jak masz z przygotowaniem?
Zobaczmy. Gdzie to się sprawdzało? Jak to było na to?
Po boku na jednostce, obok okopania, obok ich doświadczenia masz przygotowanie.
Gdzie to jest? Gdzie to jest ten paseczek taki. Siła bojowa, wytrzymałość, zorganizowanie, szablon, godzina regeneracyjna, dobre zorganizowanie.
Tak, dokładnie. Adolf Hitler podważa belgijską suwerenność.
<laughs> To nie widzę tego zorganizowania planu. Gdzie to jest, kurde?
Jezus Maria, stary. No masz jednostkę, masz rysuneczek, jaki mają poziom doświadczenia, obok masz ich pasek doświadczenia i obok powinieneś mieć taki niebieski pasek. A wyznaczyłeś ich do planu?
A, niebieski jest. Premia za przygotowanie planu 60%.
Czy max? Już masz zdobytą, czy max?
60% to jest maks.
A już masz?
A, tak, a druga to będzie...
To realizuj plan. Klikaj realizację planu.
Dobra, no to realizuję plan. Idą, pchają.
O, idą twoje dzielne. Widzę, że zaraz mnie wesprą twoje dywizje. Jest, weszła do akcji.
Pchają.
60%. No bo ja w mieście mam ciężej się walczyć czołgami, wiesz?
Pchają.
Dobrze. Niech puszują. Puszu, puszu.
Druga ma 37% po prawdzie, ale tam jedna ma 60%, więc...
Mhm.
I tak wygramy. Przepchają to.
Przepchają to już. No, bo piechota twoja weszła. Dobrze.
O, szpitale polowe odkryłem. Super, super. Mogę zacząć działać.
Dobra, Barcelona pada, to już powinien być chyba koniec, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ewentualnie Walencja może być jeszcze. Dobra, jest Barcelona nasza. Chyba Walencja. Nie, już jest, dobrze.
Dostałem wyposażenie! Przynajmniej tak mi gra mówi.
Nie, to oni zaanektowali wyposażenie.
Wiem, ale to tak jak napisane, że to jakbym ja dostawał.
Dobrze, bardzo dobrze. Skończyło się tak, jak tylko chciałem.
Klejmuję Litwę.
O, ja nie mam tu zwiadu ani kompanii logistycznej, to bardzo źle.
Super, będziemy mieli w ogóle tego, Hiszpanów w osi. Super.
Później tak, później będziemy mieli, to na pewno.
Jak Francję podbijesz.
Mhm. Teraz dywizje pancerne weźmie się.
Ciekawe, ile Litwini mają tych fabryk. Niedługo się przekonamy.
Możesz tak pi razy oko rzucić. Mają 5 miejsc odblokowanych chyba.
Dom, dom, do, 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 do.
Tam z 2-3 pewnie mają. Znaczy możesz zawsze ocenić, jak wejdziesz w kraj, szczegóły i masz napisane, szacowana liczba.
Zaraz bardziej skupiam się na tym, by zobaczyć w sumie, co jest po polskim rewanżyzmie tam dalej.
Mhm.
Koncepcja Polski to nie, to raczej mnie nie obchodzi. Fanatyzm ideologiczny, nowy duch narodowy, fanatyzm, jedność narodowa. Potrzebne mi to?
No, jedność narodowa. Ja tam nie jestem jakimś turbofanem jedności narodowej, nie uważam, że to jest najważniejsza rzecz na świecie.
Teraz. No to chyba pójdę wtedy w ten.
A, i jak jesteś faszystą, to możesz sobie robić od razu A, cele wojenne, B, możesz gospodarkę wojenną szybko wkręcić sobie.
Znaczy, no cele wojenne już robię. Właśnie falangistyczna Polska będzie górą. Bolesław Piasecki podżega do wojny, Litwa na celowniku.
O.
Już ja tu robię.
Wróciły moje jednostki, widzę, do działania.
Moje też. To wrócę ich do tej armii i w zasadzie dołączyć mi tutaj proszę ponownie do tego planu. O, dziękuję.
Okej, premia za przygotowanie maksymalne. Czego mam tylko 50% maksymalną premię?
Bo nie masz tego, Grand Battle Plan.
Mhm.
Musisz mieć jeżeli chcesz mieć większe, to musisz mieć doktrynę lądową, doktrynę planu Wielkiej Bitwy.
Mhm.
Jeżeli się nie mylę. A zwykłem się nie mylić.
Ja wziąłem doktrynę obecnie chyba zmasowanego ataku.
Zmasowanego?
Tak, wziąłem doktrynę zmasowanego ataku.
Mhm, okej.
Czyli tak jakbym był komunistą w zasadzie, ponieważ tam jest dużo tych, jak to się nazywa, tych bonusów do manpowera, plus tam jak badaliśmy ostatnio, pamiętasz, nie?
No ty boostów do manpowera możesz wziąć. Mhm.
Rozpiętość bojowa chyba tam była.
Można wtedy sobie zwiększyć, tak, tą ilość piechoty, na piechotę rozpiętości bojowej.
Mhm, że chyba można tam dodać czołg jeden?
Jeden, tak, albo jednego piechociarza. Chyba piechociarza.
Wolne fabryki cywilne. Alleluja! Jest, mogę zbudować kolejną fabrykę wojskową. Co by pomyślał?
Wow, szacuneczek.
W Lublinie.
Kurde, nie posiadam cały czas 55 dywizji w polu? Mam 60 dywizji, czemu mi krzyczy, że nie mam?
Wystawiłeś się?
Wystawiłem. I nie pozwala mi zrobić Anschlussu.
Czasem tak jest. Właśnie też tak ostatnio miałem, że miałem chyba 60 więcej, a nie mogłem wystawić.
O, niedobrze.
Czy nie mogłem zrobić Anschlussu.
Bardzo niedobrze.
Ale to się odbugowało mi, jak zrobiłem inny cel.
Mhm. No zobaczymy.
Znaczy, jak ja to już uzasadniam.
Dobrze, uzasadnij się.
Ale no, muszę też uzasadnić to, że ten odcinek jest chyba już wystarczająco długi, bo ma 26 minut.
To prawda. To prawda. No niech to pies. No to co musimy zrobić?
No, ja przede wszystkim no, muszę się pożegnać z wami, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o przekazaniu tego materiału swoim kolegom, przyjaciółkom, o ile takowe posiadacie, dziewczynom, mamom, tatom.
To tak bardzo wierzysz, że jeszcze jakieś dziewczyny cię będą kiedyś oglądały?
Oczywiście, ponieważ ja bardzo szanuję wszelkie kobiety i ich pracę, którą wkładają między innymi.
I prawa kobiet też, tak.
Oczywiście ja zachęcam, żeby rozprzestrzeniać materiał, oczywiście mój, nie Ignacego, bo Ignacy to tam po co w ogóle takie coś. No i w zasadzie tyle. Dziękujemy raz jeszcze za obejrzenie, no i do usłyszenia chyba już jutro, prawda?
Chyba jutro. Na to wygląda. No to po co? Pa, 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 pa.
Pa, pa.